Jak pan skomentuje wyniki?
Znaczy wynik, proszę Państwa, wiadomo, że wynik nas cieszy, bo ym, zawsze jest to jednak zwycięstwo pana Rafała Trzaskowskiego, y, naszego kandydata. Natomiast wynik jest taki, który jeszcze nic nie mówi o drugiej turze. Trzeba powiedzieć uczciwie i czeka nas ciężka praca, przekonywanie ludzi, dlatego że y, ta różnica jest niewielka, co było do przewidzenia, bo nawet ostatnie sondaże mówiły o tym, że może być odwrotnie, jeśli chodzi o dwóch głównych y, kandydatów. Y, Widzimy też taką pewną polaryzację całej sceny politycznej w kraju, bo liczymy jakby dodać ewentualne głosy, bo wiemy, że to poparcie się na drugą turę też pewnych ugrupowań przerzuci dla kandydatów, no to, no to też widzimy, że ta polaryzacja jest taka w kraju tych ugrupowań skrajnie prawicowych, trudno powiedzieć, i tych centrolewicowych, liberalno-demokratycznych i tych republikańskich, to to jest tak mniej więcej po pięćdziesiąt procent, jak weźmiemy kartkę papieru. Dlatego, że czeka, dlatego czeka nas ciężka praca jeszcze przez dwa tygodnie i przy, przekonywanie mieszkańców, naszych obywateli do tego, żeby jednak na Rafała zagłosowali. I to jest na pewno walka, jeśli chodzi o dwie takie różne wizje kraju, kraju, z tym, że my zawsze staramy się podkreślać, że ta wizja kraju nasza, no to to jest wizja dla, dla wszystkich. Czyli nawet dla tych, którzy, którzy nas nie popierają, bo to podejście jest takie liberalno-demokratyczne, czyli, czyli nie ma jakiejś dominacji jednej konkretnej ideologii, przynajmniej według nas. Każdy ma miejsce w tym kraju, czy z lewicy, czy z prawicy, czy z centrum. Wolność pełna religijna, wolność jeśli chodzi o orientację seksualną. Po prostu niczego nie narzucamy, ale też pozwalamy żyć tym ludziom, którzy mają inny punkt widzenia, którzy też płacą podatki, są patriotami takimi samymi jak my, bez żadnych obaw w naszym kraju. Taki jest nasz punkt widzenia. Zobaczymy, czy przekonamy. Miejmy nadzieję, że tak.
Bo jak pan wspomniał, niewielka różnica głosów. Cóż dalej? Jak dalej pan widzi działania, nawet tutaj w okręgu sądecko-podhalańskim?
To znaczy cały czas to, co już w zasadzie powiedziałem. Radość jest, no ale zawsze jest umiarkowana. To nawet gdyby to było dwa procent różnicy na korzyść pana naszego kandydata Rafała Trzaskowskiego, to też byłaby w jakimś tam zakresie umiarkowana, bo wiemy, że w zasadzie to decydują, jak pani redaktor wie, niezdecydowani. A takich ludzi jest dużo. I w ostatniej chwili, jak mówiłem już o tej polaryzacji społeczeństwa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to, to trzeba też szczerze sobie powiedzieć, że wszystko się w każdej chwili może zmienić. Na dzień dzisiejszy się oczywiście cieszymy i tak jak powiedziałem na wstępie, będziemy przekonywać jednak do naszego kandydata.
Mhm. Na,
Liczymy na poparcie też innych kandydatów, którzy, którzy nie weszli, ale są bliżej naszemu ugrupowaniu i widzą z nami możliwość współpracy w przyszłości budowy Polski akurat w tym kierunku takim wspólnym.
na początku kampanii wyborczej Rafał Trzaskowski miał miażdżącą przewagę. To troszkę się roztopiło po drodze. Cóż się takiego wydarzyło?
To znaczy, czy miażdżącą, trudno powiedzieć. Ra- Rafał Trzaskowski nigdy nie był, nie podchodził do tego w ten sposób, że jest kandydatem takim bardzo pewnym siebie, to znaczy generalnie, który, który uważa, że, że jak jest ta przewaga iluś procent, to miał też pewne doświadczenia z przeszłości. I często to tak bywa nie tylko w kraju, ale i w całej Europie, że, że nie można być nazbyt zarozumiałym i, i liczyć tylko i wyłącznie na to, że się wygra, dlatego że się ma sześć punktów procentowych, czy tam siedem przewagi. Wydaje mi się, że się, że się niewiele zmieniło. Widzimy też, że elektorat raczej, że wszystkie partie polityczne mają taki twardy elektorat, który nie bardzo patrzy na różnego rodzaju takie mankamenty natury jakiejś moralnej, czy natury oceny zachowania kandydata niezwiązanego stricte z polityką. I tutaj też jest, też to widać, że jeżeli ktoś jest przekonany do danego kandydata, to do niego zagłosuje bez względu na argumenty, jakie inna strona, czy nawet ludzie, którzy nie są związani z polityką, wytaczają przeciwko danemu kandydatowi. I to też jest pewne odzwierciedlenie tej takiej sytuacji. Państwo wiecie, o czym ja mówię.
Druga tura, zwycięstwo dla?
No ja oczywiście, ja <laughs> oczywiście myślę, że dla Rafała, że będzie ostra walka, ale że y, dla Rafała. No, wiemy też, że już raz przegrał niewielką ilością y, głosów. Teraz liczymy na to, że wygra, bo y, nasze ugrupowanie, jak Państwo wiecie, nie tylko nasze, ale i koalicyjne, liczymy na to, że część ustaw i uchwał będzie w tej chwili możliwe, możliwe, jest takie nieładne słowo, ale tak wszyscy mówią i dziennikarze, i posłowie, do przepchnięcia, to znaczy po tym, jak, jak one przejdą przez Sejm i Senat i później wrócą do Sejmu i pójdą do pana prezydenta, że nie będzie weta dla części takich ustaw, o których państwo wiecie często, zostały, zostały w jakiś sposób podle... no, pan prezydent je albo nie podpisał, albo skierował do badania, wiemy o czym.